Dzisiaj wyśmienity sernik z jagodami. Jest bardzo prosty w przygotowaniu. Składniki znajdziecie w opisie pod filmem, a dokładny przepis na moim blogu esencjakulinarna.pl. Blaszkę wykładamy papierem do pieczenia, zapinamy rant i odcinamy wystający papier. A do miski przesypujemy pokruszone ciastka maślane, dodajemy rozpuszczone masło i dokładnie mieszamy wszystkie składniki. Następnie przesypujemy na tortownicę, delikatnie rozprowadzamy i ugniatamy, żeby spód stworzył jednolitą całość. Następnie odstawiamy do lodówki na czas przygotowania masy serowej. Do misy miksera przekładamy twaróg półtłusty, ja kupiłam już zmielony, jest wyśmienity, serniki na nim są pyszne. Do tego leci mascarpone, cukier i cukier wanilinowy. Całość dokładnie miksujemy, aż masa serowa stanie się delikatna i puszysta. Następnie dodajemy po jednym całym jajku i cały czas miksujemy. Kolejne jajko po połączeniu się składników. Na koniec dodajemy budyń waniliowy i delikatnie miksujemy. Gotową masę serową wylewamy na spód i posypujemy umytymi i osuszonymi jagodami. Tutaj leci 200 gramów, a kolejne 100 gramów zostawiamy na następny dzień do dekoracji sernika. Sernik pieczemy w 180 stopniach przez 15 minut, grzałka góra-dół, a następnie zmniejszamy temperaturę do 120 stopni i pieczemy jeszcze przez 1 godzinę. Sernik pozostawiamy do ostudzenia w temperaturze pokojowej, potem leci na noc do lodówki, a następnego dnia dekorujemy go świeżymi jagodami, robimy pyszną kawę i gotowe. Dokładny przepis również na esencjakulinarna.pl.